Cześć, witajcie, detailingowy dziadzia. Dzisiaj zabawa z kuniem. Nie wiem, czy to będzie tylko szyba. Wrzucę tak na szybko. Możliwe, że korekty dopiero w nowym roku i to zrobię oddzielny film, a tutaj takie szybkie wstawki. Zacznę pierwsze. To już drugie podejście, bo już widziałeś tutaj, żeby pozbyć się hologramów. Drugie podejście, jeżeli chodzi o szkło. Chcę zarzucić tutaj powłokę, której nie skończyłem testu trwałości, która jest zajebista, tak jak już film widziałeś i się wypowiadałem na ten temat. Jest nieprawdopodobnym produktem. Więc czas na cięcie, gięcie. Rys wiele nie ma. Tak naprawdę są tylko rysy po wycieraczkach. Nikt tu się nie pastwił skrobaczką. O właśnie. Skrobaczką, bo dlaczego? <laughs> No w tamtych rejonach, gdzie jeździła, to auto nigdy nie widziało śniegu ani mrozu. Więc tutaj mu się zacznie dopiero, kurde. A, tutaj poczuję, co to znaczy europejski klimat. No dobrze, słuchaj, ja stawiam GoPro w przyspieszeniu i będę się tarmosił tutaj z tlenkiem ceru. Oczywiście nie będę ci tutaj tłumaczył co i jak, bo filmy są, tutaj się nic nie zmieniło. Tlenek ceru, cierpliwość, pstryk. Później może przy aplikacji wrzucę GoPro na dyńkę i zobaczymy, na ile mi się udało usunąć rysy. Jeszcze muszę wejść, widzę, do środka, umyć we wnętrzu szybę. Więc co? Pokażę Ci rysy, jak to wygląda i pokażę Ci rysy po. I co, słyszymy się przy aplikacji powłoki. No jak widzisz, <clears throat> przerwa, żeby coś Ci pokazać, ewentualnie wspomóc. No, burdelik jest, wiadomo, będzie myte, ładnie to idzie. Szyba nie jest za bardzo twarda, rysy od wycieraczek, więc to... Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że Filc. Kiedyś wrzucałem w filmie, na grupie, nawet nie wiem, której, może na Facebooku. Ja robię sobie taki otwór jak do Dual Action. I tam oczywiście szamani, że kurwa, tu ci się będzie zbierał urobek. Zobacz, ja jestem w trakcie. Jaki masz tu urobek? Gdzie? Gdzie tu jest urobek? Że urobek i to będzie kurwa. Najbardziej się wypowiadają ci, co nigdy tego nie robili. I polecam ci. Robisz sobie otwór na samym środku. Nie ma szansy, żeby ci powstały świrle. Bo z reguły powstają, jak ci się tu już nazbiera kłębek taki właśnie filcu i on rysuje. Nieraz oczywiście, jak nie dbasz o czystość, może być to paproch, ale filc czyszczony, słuchaj, tylko jak zmieniam teren. Czyli w tym momencie czyściłem go raz, dwa, trzy, trzy razy. To jest trzeci raz. I wyczyszczę go czwarty raz i przejdę tu. I to jest wszystko. I to jest już. Mega wspomaga, kurczę, cięcie na szybie. Naprawdę. Nie robi ci się tutaj świński taki ogonek i nie rysujesz szyby. Więc też proponuję wszystkich, kurwa, internetowych, tiktokowych szamanów nie słuchać. Uwierz mi, to jest sprawdzone i to już i nie na jednej szybie. Mega wspomaga cięcie szyby.
No dobrze, jesteśmy już przy aplikacji. <clears throat> Tu są takie kropeczki od środka. Nic z tego nie bierze. Musi wjechać glass polish. Ktoś, kto konserwował deskę. Tak, jakimś plakowym sprzętem, tak jak widziałeś. Ani jednej ryski, ani jednej najmniejszej, najdrobniejszej. Jedyne co to wtrącenia, gdzie też je mało widać, bo bardzo ładnie wypłukałem. Teraz tak, jeżeli chodzi o zabezpieczenie, wiadomo, będzie od UG, nie wiem jak czytać tę firmę, kurczę. I teraz film o tym produkcie jest jutro. <laughs> Dosłownie. Premiera filmu jest jutro, także kurczę, pięknie się składa. Tam męczyłem się z docieraniem, bo dałem za dużo produktu, a tutaj postaram się to zmienić. Okej. O, już go nie widzę. Dobra. No właśnie. Czyli ładujemy. Będziemy najwyżej docierać konkretnie już. Ja muszę widzieć, nie mogę tak jak na sucho jakoś mi to kurczę nie bardzo idzie. Ja muszę widzieć, że ja mam produkt, że ja nim pracuję. Tam położyłem możliwe, że za dużo. I tutaj też pewnie będzie go za dużo. 2 godzinki do utwardzenia. Równo rozłożę. Na Audi naprawdę obrzydliwie się dzieje. Naprawdę, obrzydliwie. Obrzydliwie. Coś pięknego. Ok. I zostawiam. Co to kurwa znikło? Kurczę, chciałem powiedzieć, znikło? Dobra. Sam odparował. Tu jest. Tu go nie widzę. Trudno. Kolejna warstwa. Ok. Na telefonie. No dobrze. Słuchaj, praca lekka i przyjemna z tą szybą, naprawdę. Wycinanie nie było jakieś trudne. W aucie, tak jak mówiłem, nie była używana skrobaczka, więc nie narobiono głębokich rys. Ja tego też unikam. Dla mnie to jest niepotrzebne. Skrobaczka jest mi zbędna. Wolę przykryć sobie matą i wtedy jest wzorowo. No dobra. Słuchaj, tutaj Widzę, że zaaplikowałem, ale tam też chyba siedzi. A tam już nie widzę, muszę wziąć latarkę. Trochę tu mam bałagan, kurczę. Zaraz jadę odebrać pasek startowy do Runmageddonu. No, tak to wygląda, gdzie ja położyłem latarenkę. No, ale najpierw to zakręcę powłokę, co? Tak będzie najlepiej. Tak jak widziałeś, wyjechałem, kurczę, opłukałem autko. Wybiłem ciśnieniem te godzina za 20, ok, czyli 15:20, 17, 15:40, 17:40 wlatuje z docierankiem. Powłoka tu i teraz szukam latarki, którą położyłem tu, z tego co kojarzę, tak. Dobrze, to odkładam też tu. Ok. Muszę zobaczyć, czy ja tu rzeczywiście zaaplikowałem, bo mnie... Bo nic tu nie widzę. Nic tu nie ma. Tu jest, a tu mi znikło. <laughs> Czaisz bazę? Tu jest, a tam nie ma. Idę z drugiej strony. Jak odparowało, to oznacza, że jest git. Tu jest to samo, tu jej nie ma, czyli... A na czarnym gdzie niegdzie ją widać. Dobra, okej. Słuchaj, no zobaczymy. Raczej na pewno jest poprawnie zaaplikowane, to nie ma tematu i w każdym miejscu, więc później tylko kwestia dotarcia. Minimum 20 stopni. Ja mam tutaj ile? A czy okolice 20, o tak powiem. 19,7, ale jazda. Perfekto. No tutaj widać, że siedzi, kurczę, i tu jest jej za dużo, czyli teraz położyłem ją optymalnie, żeby nie było. Fajnie, że nie ma żadnych rysek. Słuchaj, następny filmik, nie wiem. Może i polerka, nie mam pojęcia, wiesz, no radio muszę zmienić, jednak kurczę, naprawiłem je, wygrzałem i coś mu się popieprzyło i nie chce grać, mryga, ale to jest przypadłość tego modelu, prawdopodobnie wskoczy od Tesli, będzie cały duży panel dotykowy, ble! No nie mam wyjścia, no ten mi się podoba, nie kupię takiego używanego, bo to będzie to samo. A ten mi się podoba, bo jest tak surowy właśnie, pasuje do wnętrza, tamto to będzie takie kurwa siodło do świni, no ale trudno, co zrobić. No dobra, słuchaj, praca naprawdę bardzo łatwa i przyjemna, muszę jeszcze na grupę wskoczyć Mustanga i zobaczyć, o co tu chodzi z tym, bo tu mam jakieś wejście, kliknięcie, z tej strony lusterka, nie wiem, co to jest grane. Też jakiś taki biały kwadracik, co on oznacza. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj wygląda tak, jakby coś było jeszcze doczepiane. Ciekawy jestem, co może kamerka. To już by było miodzio. Wszystko się dowiem na grupie. No dobra, słuchaj, coś jeszcze? Wszystko, kurczę, teraz tylko cieszyć się z użytkowania tej szyby. Co fajniejsze, ma bardzo mało odprysków i szyba jest tak fajnie wyprofilowana, że nawet jak jeździłem, to nie widziałem tych rys. To teraz to już będzie po prostu tak, jakbym nie miał szyby. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?